Niedawno w wydawnictwie P W N ukazała się moja nowa książka Etyka życia codziennego, którą chciałem Państwu polecić, czytając jej krótki fragment. Wielu z nas nie zdaje sobie sprawy z uniwersalności sfery etycznej, sądząc, że kwestie moralne pojawiają się w ich życiu wyjątkowo. Najczęściej w postaci jakichś trudnych dylematów, których rozstrzygnięcie jest właśnie sprawą ściśle prywatną, związaną z osobistą wrażliwością i przekonaniami etycznymi, czy sumieniem, lub nawet przekonaniami natury religijnej. To nieprawda. W dobro i zło jesteśmy uwikłani nieustająco i podlegamy ocenom moralnym niezależnie od tego, jakie żywimy przekonania, w co wierzymy i jak bardzo intymne wydają się nam nasze decyzje i postępki wobec bliźnich. Zresztą nasze przekonania moralne również podlegają moralnej ocenie. W żadnym wypadku nie możemy powiedzieć: moja moralność to moja sprawa. Nasze postępowanie ma wpływ na innych i obchodzi innych. Sami oceniamy innych i nie pozwalamy na to, żeby każdy oceniał wyłącznie sam siebie, rozgrzeszając się ze wszystkiego, z czego tylko sam potrafi się przed sobą usprawiedliwić lub z czego może rozgrzeszyć go siła nadprzyrodzona, w którą wierzy. Moralność, powtórzmy, nie jest sprawą prywatną. Tak to nie działa, jakkolwiek wielu z nas marzy o tym, by nikt ich nie oceniał i się ich nie czepiał, jeśli tylko nie naruszają prawa i wykonują swoje obowiązki wynikające z dobrowolnie zawartych umów. Niestety, nikt nie może się wyłączyć ze wspólnej, łączącej nas w etyczną ludzkość sfery moralnej, wypełnionej wzajemnymi zależnościami, zobowiązaniami, uczynkami i ocenami. Nikt się nie może z tej sfery wyłączyć, choć nikt też nie wydawał zgody na wejście do niej. To tak jak z obywatelstwem i podleganiem prawom swojego kraju. Nie ma tu dobrowolności. Przez to, że mamy zdolność do kierowania swoimi uczynkami, rozumienia panujących zasad współżycia z innymi ludźmi, czyli norm etycznych, obyczajowych i prawnych, oraz podejmowania zobowiązań, jesteśmy wszyscy istotami moralnymi, czyli podmiotami moralnymi. Jako tacy mamy zobowiązania i obowiązki. Krzywdzimy i jesteśmy krzywdzeni, czynimy dobro i otrzymujemy dobro od innych. Oceniamy i jesteśmy oceniani. Wszystko to składa się na nasze życie moralne i jest to, przyznacie, sprawa bardzo, bardzo poważna. Jan Hartman, Etyka życia codziennego.